Dzień dobry, dobry wieczór. W kolejnym odcinku Wschodniego Plonu. Dzisiaj tak bardziej agresywnie, bo już robota w polu idzie. Potężnym pronarem. Robimy na buraki pooranym kubotą. Jak widzicie, było to już nawożone. Traktor został przygotowany na miarę naszych możliwości. W sensie takim, że wczoraj po szkole go przygotowywałem. To wiadomo, podstawowe rzeczy takie jak filtry, agregat nasmarowany od A do Z. Nawet mogę przyznać, że był nasmarowany w tych miejscach, w których jeszcze nigdy nie był. Przepalamy trochę pronara, bo całą zimę stał. Tylko dwa razy zawiózł, trzy razy drzewo. Jeszcze na złomie nie byłem, ale będę jutro dogrywał. Przyznam szczerze, że długo czekałem na tą chwilę, aż będę mógł nim robić. Aż w końcu nadarzyła się okazja, nie mogłem się doczekać. Bardzo lubię, czy to agregatem uprawowo-siewnym, czy ścierniskowym, bądź talerzowym robić. Więc dla mnie to jest sama przyjemność. Przyznam szczerze, że nawet bardziej wolę robić w polu z agregatem niż ciągnikiem robić w transporcie, bo jakby no nie ma tej adrenaliny, <laughs> bo droga jest w miarę zadbana. Jak się jedzie, bo się jeździ wiadomo głównymi, żeby było przyjemniej i łatwiej. O. W tym kawałku, jak dobrze pamiętam, mamy chyba sześć albo pięć hektarów. Wszystko jest, będzie obsiane burakiem cukrowym.
Trochę nam zjeździli to pole. Było to przy takiej sadzawce. Chciałbym też zaznaczyć, że to nie moje papierosy, tylko taty, bo tato tutaj patrzył ustawienie agregatu, czy jest wszystko w porządku. Przyjechał ze mną na pole, bo on wie, które pola trzeba robić, bo ja jeszcze wszystkich swoich pól nie znam. Znaczy nie tyle co nie znam, ale bardziej nie wiem do nich dojazdu. A wiadomo, nie chcę się po czyimś robić, tylko po swoim. Chociaż jakby się komuś zrobiło, to byłby wdzięczny. Dzisiejszy zestaw to Pronar dwanaście dwadzieścia jeden A dwa, agregat uprawowo-siewny Unia Kombi B H trzy i siedem dziesiątych metra. Niektórzy jeszcze nawozy rozsiewają. Inny, inna osoba w polu widziałem R S M-em pryska. Mój sąsiad też uprawowo-siewnym dzisiaj robi. Tak chciałbym od siebie dodać, że jest już dziesięć stopni. Ja myślałem, że to trochę zimniej i mi tak gorąco jest. Mam ogrodniczki i kalesony. A to nie dość, że grzeje silnik od Pronara, to jeszcze ciepło. Trochę tu mijaczek się zrobił, ale zaraz to się poprawi. Mamy dzisiaj piątek wieczór. Jedni idą na melanż, chociaż COVID, ale idą online. A ja robię też to, co lubię, czyli robię w polu. Jak to poranem, trochę wrażeń więcej. Ale to jeszcze nic. Raz jak robiłem talerzówką na polu obok domu, kurde, aż się schowało od tego. Pamiętam, chciał tata spróbować, bo się zawsze robiło pionowo na tym polu. Chciał spróbować poziomo, to jak mnie nie wytelebało w tym pronarze, to jak na przodzie był obciążnik siedemset kilo, to kurde, aż mi przód skakał. Normalnie jak na trampolinie. To był pierwszy i ostatni raz, kiedy pole piono, poziomo robiliśmy, jak od lat było robione pionowo. I to nie było robione po oranym czy coś, tylko po zasianym i zebranym. Po pszenicy. Zasiane mieliśmy.
Można powiedzieć, że swój debiut wykonywania pracy w polu już mam dawno za, za sobą, bo już mam zrobione w swoim życiu z agregatem, łącznie z, ze wszystkimi rodzajami agregatów. No, dwadzieścia, dwadzieścia pięć hektarów, więcej bym nie dał. W Pronarze zapomniałem dodać w filmiku z e, sprzedaży złomu, że wszystkie pieniądze, które uda nam się zarobić ze złomu, zostaną przeznaczone na Pronara. To chociaż mamy nadzieję, że uzbieramy te dwa tysiące, dwa i pół tysiąca złotych na E H R do niego. Już cenę jako tako znamy. Będzie potrzebny nam E H R, bo mamy, yy, bo mamy z, problem z podnośnikiem, że co prawda mamy linkę od Pronara oryginalną, ale jest ona już od tych nowszych modeli, a w tych nowszych modelach linka jest to te pięć centymetrów, nie no nie pięć, ale dwa centymetry dłuższa i to już o tyle komplikuje sprawę, że ciągnik nie jest w stanie podnosić na maksa mi agregatu i wałki są w agregacie do końca opuszczone i czasami mi suną po ziemi i wiadomo, jak się dobrze nie popatrzy, można wałek pogiąć, a tego byśmy chcieli uniknąć, bo to tylko generuje kolejne i niepotrzebne koszta. Trochę muszę się zbliżyć. Fotel mi piszczy, bo to na sprężynach i tam chyba jest jeden siłownik gazowy. Nie wiem, po co go dali. Chyba żeby tylko użytkownik nie zasnął, jak się zużyje, bo piszczy. Kurde, za daleko robię. Przyznam szczerze, że trochę ten róg na czole w polu przeszkadza, bo więcej się skupiam na tym rogu i na gadaniu niż na samej robocie. Ale myślę, że skoro jestem w stanie sobie słuchać muzyki na pełnej i robić w polu, to gadać i nagrywać też żaden problem. Kurde, to ja tak zjechałem, czy tak tato zjechał?
Wszystko to, co zrobię dzisiaj, czyli to jedno pole przy dobrych wiatrach na buraki będzie zasiew, a resztę, którą będę robił agregatem, to będzie, mam nadzieję, że ja będę robił, to będzie na zasiew fasoli, bo też mamy parę, parę naście hektarów fasoli, a wiadomo, fasola jest to roślina, która lubi miękką glebę. I tak będę musiał to jeszcze raz przejechać i tak to nie będę brał po kawałku. Fajnie jest, nie jest mokro. Co prawda, jak ktoś zauważy, woda w sadzawce jest, chociaż nie było jej wiele lat. Ale na polu mokro nie jest, jest tak idealnie, mógłbym rzec. Agregat idealnie ustawiony, idealna maszyna, idealny operator i to wszystko idzie. Bronar już nas, u nas trochę robi. Licznik pokazuje niby trzydzieści trzy tysiące motogodzin, ale on tak w rzeczywistości nie ma. Chyba. Mamy go już trzynaście lat i powiem tak, maszyna dla gospodarza średniego idealna, części tanie, silnik nie do zajechania, naprawdę kawał silnika, sześć cylindry, sto trzydzieści sześć koni, to jest naprawdę moc duża. Niestety pojemność nie pamiętam, ale jak będę strzelał, to on ma coś chyba siedem dwa pojemność, także też dużo. Jak jeszcze Kuboty nie było, to on był od wszystkiego, głównie od wszystkiego. No, agregaty, orka, to była cała jego robota. Aczkolwiek z naszym overroomem, którego mamy, miał on trochę ciężkie życie. Się męczył trochę chłop. Chłop. Maszyna. Już nie róbmy z maszyny człowieka.
I po prostu Kubota była dla nas potrzebna, żeby tego trochę odciążyć, żeby mógł odpocząć po zasłużonej ciężkiej pracy i wykonywać bardziej lekką, bo on to by i nawet Unię Kombi B H pięć cztery ciągał na spokojnie. Tylko że mankamentem Pronarów, tych starszych modelów, bo nie chcę się wypowiadać na tych, o tych nowszych, mankamentem jest to, że mają bardzo słaby udźwig i czy nawet jak chcieliśmy do niego kupić porządny siewnik, to już był problem, bo mimo wzmocnienia pompy nie chciał biedak podnosić. No i Pronar już odpoczywa. Mamy taki jeden agregat talerzowy Unia Ares plus L z hydropakiem. No to to jest ciężki agregat, bo jak ta Unia Kombi ile waży? Tonę siedemset i to jest trzy przecinek siedem metra. To sama ta talerzówka, którą właśnie mamy, ona waży dwa trzysta. O, mamy bardzo ciężki wał, ale pracę z nią dopiero zauważycie podczas siewów. Chociaż na siewie mogliście zauważyć u Ciapka Team, jak mój tato siał, bo to tato się zajmuje siewem. Tato się zajmuje siewem, pryskaniem, nawożeniem. A ja się trochę wpycham tacie i się biorę za agregaty, za orkę, bo ja to lubię bardzo. W siewie boję się trochę. A jeżeli chodzi o samo rozsiewanie, no to mógłbym rozsiewać, abym ścieżki miał porobione. Co to w tym ciężkiego takiego wybrać? Dobrą dawkę dać, nawozu policzyć i robić. Wiadomo, jak to agregatem uprawowo-siewnym. Trzeba pamiętać, aby nie robić wiele razy po tym samym, głównie przed siewem. Ze względu na to, że gleba może być zbyt miękka, co będzie tworzyć dla, dla rośliny niekorzystne środowisko do wschodu. I na przykład u nas uprawowo-siewnym przed siewem się robi dwa razy.
I nawet więcej nie można, bo pamiętam, jak raz w polu robiłem, no i miałem taką konieczność, że musiałem trzy razy przejechać po tym samym, nawet cztery. E, no to był ten problem, że już przy mojej prędkości roboczej coś około jedenastu do dwunastu kilometrów na godzinę zapychały się wałki. Nie, nie wyrabiały przerabiać materiału. No i dobrze, tato już idzie. Także widzimy się da- w dalszej części odcinka. Jak możecie zauważyć, zaorane jest nie z żadnym takim kurde kopcem jak na kartofle. Bo może nie tyle co tak chcieliśmy. Bo ja jestem tego zdania, że wiadomo, jak jest taki delikatny kopiec, to ta woda się w dołku zbiera. Ale my zawsze oramy tak na gładko, bo i tak teraz trwały susze przez pięć lat. I nikt się raczej nie spodziewał takiej, już można rzec, skoro tyle lat była susza, anomalii nawet pogodowej, dużych mrozów, dużych mrozów, opadów śniegu. Ale tej wody już u nas nie ma, u nas było tyle suszy, te rośliny się domagają tej wody. Też i ocieple- ocieplenie klimatu na to wszystko wpływa. I staramy się jakoś tą wodę zatrzymywać, my rolnicy. Chociaż teraz by się przydało nam przerzucić tato tako. W sumie ja jestem za tatem, abyśmy przeszli na uprawę bezorkową. Aczkolwiek nie mamy do tego sprzętu, bo głównie brakuje nam agregatu. Bo mamy agregat ścierniskowy Uniakos. Tylko wiadomo, Uniakos nie ma tam jedenastu łap, bo by na tyle nam trzeba było. Tylko ma siedem. A na razie na ten sprzęt niestety pieniędzy aż się nie chce wydawać, jakie to jest wszystko drogie. Jak ja widziałem, że kawał stali byle jakiej na internecie i trzy metry plus wał wychodzi z człowieka trzydzieści parę tysięcy. Nie chcę po tym błocie jechać trochę. Jak wychodzi, jak chcą wyrzucić z człowieka te trzydzieści tysięcy, mówię wyrzucić, no bo to też zależy na jakości, co z człowiekowi z tego, że on kupi agregat uprawowo-siewny za trzydzieści pięć, trzydzieści sześć tysięcy, no tak powyżej trzydziestu tysięcy. Jakiś, nie mówię z polskiej marki, bo nie chcę wdrażać e, opinii, że tylko polskie maszyny są słabe, bo na pewno za granicą też są takie marki mniej popularne, których jakość wykonania też prosi o przebaczenie albo o poprawę.
Są słabe. Wiadomo, teraz stal poszła w górę. Oglądam innych youtuberów. Sam siebie nie nazywam youtuberem, jestem po prostu takim użytkownikiem, który chciałby coś od siebie zarchiwizować na portalu społecznościowym. Taka dość profesjonalna <laughs> nazwa, jak to można pomyśleć. To mają tam złom po złotówce. A wiadomo, jak to jest w rynku, na rynku. Złom idzie w górę, to i stal będzie szła w górę. Jak na przykład my kupiliśmy Kubotę ter, w czerwcu, to dziś ten sam egzemplarz otrzymali, otrzymałoby się o kilkadziesiąt tysięcy drożej i możemy tu mówić o kwocie nawet czterdziestu tysięcy. Wiadomo, te wszystkie sytuacje, jakie są w naszym państwie, mam tu na myśli obecną chorobę, powoduje to, że rynek stara się jakoś utrzymać, to na chłopie zarabiają. Zauważyłem już na karcie, no i na karcie, na kamerze, że już siedemnaście minut trwa odcinek, więc chciałbym przy zachodzie słońca <laughs> zakończyć dzisiejszy film i tym samym zaprosić was do kolejnej produkcji.